Jak w kilku krokach dzięki wizualizacji osiągnąć cele oraz marzenia. Wykreuj swoje cele. Wizualizacja pomaga nam precyzyjnie zdefiniować nasze cele oraz marzenia. Wyobrażając sobie je w szczegółach, jesteśmy w stanie wyznaczyć sobie następny cel priorytetowy. Wzmacnianie motywacji. Wizualizacja siebie, gdy osiągniemy cel, jest motywująca oraz sprawia, iż nasza determinacja wzrasta. Skupienie się na procesie. Wizualizacja umożliwia nam również skupienie się na drodze do osiągnięcia celu. Jeżeli uważasz ten materiał za wartościowy, zaobserwuj mnie. Jeżeli również masz pytania do tego filmu lub pomysł na kolejny filmik, dodaj w komentarzu pod tym filmem.